A dzisiaj mam dla Was zadanie nie matematyczne, ale takie historyczno-krajoznawcze. Znajdźcie w Krakowie ławkę, która jest bardzo szczególną ławeczką dla matematyków. Dawno temu była taka historia, że właśnie na takiej ławeczce zaczęła się bardzo ważna znajomość, znajomość Steinhausa z Banachem. Dokładną historię przeczytajcie sobie, a może napiszcie mi w komentarzach, co o tej znajomości wiecie i czy wiecie, jak to wszystko się zaczęło. A to jest związane z ławką na Plantach w Krakowie. I na pamiątkę tamtego wydarzenia matematycy z Krakowa zadbali o to, żeby jedna ławka właśnie miała tabliczkę upamiętniającą to, że gdzieś kiedyś w Krakowie na jednej z takich ławek o matematyce rozmawiał Banach z Steinhausem. Czekam na Wasze komentarze, czy znaleźliście tą ławkę. Ja byłam tam ostatnio w wakacje, gdy jeździłam po antykwariatach w Krakowie i szukałam ciekawych książek matematycznych. Mam nadzieję, że kiedyś nagram odcinek dłuższy o tych znaleziskach, które tam były. Ale zadanie na dziś: znajdźcie tą ławkę, zróbcie sobie tam zdjęcie i napiszcie mi w komentarzu, co ciekawego się dowiedzieliście o tych dwóch matematykach.